Hej, cześć, siemano, z tej strony Kamil oraz Paweł z Game Inspire, waszego ulubionego kanału. <laughs> I z czym dzisiaj do ludzi? A dzisiaj chcemy wam troszeczkę opowiedzieć, bo prawdopodobnie niewiele osób o tym wie i jest to dosyć świeży temat, tylko dla Battlefieldu nerdofanów. <laughs> Battlefield Hardline, czyli nowa produkcja, nowy Battlefield. Jest to kolejna odsłona z serii Battlefield, tym razem tworzona przez studio, którego nazwy nie podejmę się w ogóle przeczytania, w razie czego to mnie poprawcie. Visceral Games. Visceral Games. <laughs> Tak będzie chyba prościej. Nie przez DICE, nie przez DICE i myślę, że jest to fajna sprawa i przede wszystkim myślę, że jest to tylko zapychacz między Battlefieldem 5 a 4. I myślę, że chłopaki z DICE powinni sobie przemyśleć parę spraw o tym, jak bardzo zjebali sytuację w tym roku. Właściwie to w zeszłym, bo w 2013. I myślę, że powinni zakasać rękawy i wziąć się w garść i na serio zrobić dobrego Battlefielda, a nie pierdolenie. I teraz <clears throat> troszeczkę tutaj bez zbędnego wstępu od razu przybliżę wam z klas, czy też wyposażeń, które dostępne będą w nowym Battlefieldzie. Będą one się nazywać Enforcer, Mastermind, czyli jakiś taki jakiś Mastermind, Technician, Technican i Professional. I co fajne, w grze, albo nie fajne, co dziwne, w grze będzie dostępny sklep, tak jak w cesie, gdzie kupimy sobie niezbędny ekwipunek do grania. I gra, jak już zauważyłem z Pawłem, jest to maksymalnie taki po prostu cross-gen, jest to strasznie, strasznie paydayowe i strasznie CS-owe, no bo tak naprawdę nie wspomnieliśmy jeszcze, a właściwie ja, ale gra opiera się na tym samym systemie co CS, czyli właściwie policjanci versus złodzieje. Bardziej taka modernistyczna walka. I nieważne, czy jesteśmy złodziejami obrabowującymi ogromny safe, czy też policjantami, kryminaliści potrzebują ekipy, a oddziały prewencyjne potrzebują wsparcia. I nigdy nie było lepszego pretekstu do gry drużynowej i taktycznej. Takim argumentem ratują się. W tym momencie ratuje się Visceral Games, ponieważ spójrzmy prawdzie w oczy, Battlefield dawno stał się grą na maksa arcade'ową, zupełnie jak Call of Duty. Nadal próbują iść w ten pseudorealizm, teamplay i takie tam pierdoły. Oni... Musicie zrozumieć, chłopaki z DICE, że wasza gra to nie Arma i ludzie nie chcą grać w nią w ten sposób, ale myślę, że w tym nowym Battlefieldzie będzie to możliwe, bo jeżeli graliście kiedyś w taką gierkę jak SWAT 4, to wiecie, o czym mówię, lub po prostu w CS-a, no teamwork jest niezbędny przy tego typu grze. I teraz pokrótce przyjrzę wam tylko tryby gry. I pierwszym trybem będzie tryb o nazwie Heist. Czyli jak sama nazwa mówi, no typowe policjanci versus złodzieje. Jako złodzieje będziemy obrabować jakiś wielki safe, a jako policjanci no będziemy temu zapobiegać.
Kolejnym trybem, jaki mam tu rozpisany, jest tryb Rescue. I jako drużyna SWAT-u będziemy odbijać zakładników. <clears throat> Counter-Strike. Będziemy odbijać zakładników i tyle. I o, to jest bardzo ciekawy, bardzo ciekawy tryb. Hotwire. Nazwa w ogóle nieadekwatna do tego, na czym się opiera ten tryb, ale okej. Tryb ten to będzie jeden wielki pościg samochodowy z wykorzystaniem helikopterów, samolotów, czegokolwiek tam w ogóle można sobie jeszcze wymyślić. No jeden maksymalnie wielki po prostu pościg, super myślę to będzie. Strasznie, strasznie fajne i innowacyjne. No i no co, gracze będą musieli myśleć bardzo szybko i jechać jeszcze szybciej. I ostatnim trybem, jaki mam tutaj rozpisany, jest Blood Money, czyli jest to tak właściwie wielka nawalanka, coś w stylu takiego deathmatchu, dookoła wielkiej palety kasy. No i wiadomo, która drużyna wygra, policjanci zabezpieczają hajs lub złodzieje zgarniają hajs. No i generalnie cała gra w teorii ma się tak, że nieważne jaki styl gry preferujemy oraz po której stronie prawa stajemy, znajdziemy coś dla siebie. No ale to tylko teoria.
Tak, więc jeszcze warto wspomnieć o single playerze, który także się znajdzie w grze od Visceral Team. Ale jeżeli graliście na przykład w takie gry jak Dead Space, to na pewno wiecie, że właśnie Visceral Team słynie z naprawdę świetnych fabuł. I myślę, że próbują odświeżyć właśnie tą fabułę w Battlefieldzie, bo z tego, co pamiętamy wszyscy niestety w BF4, no DICE troszeczkę dało dupy. Znaczy, nie mówię, że dali dupy kompletnie, ale jednak to nie było to, czego bym chciał, grając w singla, tak, w singla BFA 3.
No spójrzmy prawdzie w oczy, kampania była po prostu słaba.
Tak. Na pewno w BF-ie 3 była o wiele lepsza. Jeżeli mówimy już o singlu, no to wiemy na jego temat parę informacji, czyli na przykład główny bohater. Główny bohater będzie to Nick Mendoza, który jest młodym detektywem, wcześniej który był także policjantem oraz kryminalistą. Stoi w takim, jakby to powiedzieć, między wyborem dobrym a dobra a złem, stoi między wyborem dobra a zła, tak. Bo z tego, co tam widzieliśmy w trailerach, może wybrać, czy zabezpieczyć daną czy jakąś tam kubkę kokainy i oddać ją policjantom, czy jednak wziąć ją dla siebie i coś tam sprzedać, przećpać, nie wiadomo, co z tym zrobić. Nie wiemy, czy w tej grze właśnie będą system wyboru i czy to będzie miało jakby wpływ na nasz dalszy jakby gameplay, ale no nie wiem, zobaczymy.
Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że będzie to po prostu taki mentalne i takie, no wiecie, takie wsparcie, podparcie dla kampanii, że wiesz, good cop and bad cop, wiecie, bycie gliniarzem albo kryminalistą, ale myślę, że to jeszcze nie jest ten stopień rozbudowania.
No myślę, że po takiej grze, bo na pewno Battlefield Hardline będzie szedł w multiplayer, no nie oszukujmy się, to będzie gra taka maksymalnie ustawiona na multiplayer, więc single player na pewno nie zabierze nam więcej niż 5-6 godzin. Co jeszcze? A propos tego Nicka jeszcze on szuka zemsty na swoich kolegach niegdyś tam ze służby, z policji, czy tam nie wiadomo skąd. I niestety otacza się ścianą kryminalistów, jak już tam wspominałem, takich, co handlują narkotykami, czy tam są jakimiś multimiliarderami, nie wiadomo skąd biorących tą kasę. Język mi się plącze. No ale mam nadzieję, że to wszystko będzie dobrze. Ha, jeszcze wspominali także deweloperzy, że wszystko będzie ułożone w takim stylu dobrego serialu kryminalistycznego. Tak, i...
No tak. Na pewno oglądaliście tudzież jakieś CSI Miami albo CSI Las Vegas, jakieś takie bzdury.
Tak. Ale tak osobiście się boję, że to będzie za bardzo oskryptowane, że po prostu będzie to skrypt na skrypcie. Nie wiem, jak to będzie, no nie grałem, nie mam zamiaru oceniać.
No na pewno będzie to skrypt na skrypcie, bo tutaj sobie taką notkę wstawiliśmy, bo tutaj się wspieramy Microsoft Wordem 2010, przynajmniej u mnie.
<laughs> Mnie też.
No, że wszystkie będą to poszczególne misje ułożone w stylu takiego dobrego serialu kryminalistycznego, jak już Paweł powiedział. No i wiecie, będą zakończone takimi typowymi cliffhangerami, nie? Pchnących nas dalej w tą wartkość tej fabuły, która ma nas porywać jak dzika rzeka.
Tak, jeżeli chodzi o BF-a, znaczy tego właśnie nowego BF-a Hardline, nie wiemy do końca, jaki będzie tam silnik, wiemy, że silnik fizyczny będzie nowy i ma on niby tam niszczyć nam dupę, no ale nie oszukujmy się, że oni dokładnie to nam samo obiecywali w BF-ie 3, dokładnie to samo nam obiecywali w BF-ie 4, a tak prawda jest taka, że nadal Bad Company 2 jakby jest liderem, jeżeli chodzi o zniszczalność terenu, no więc, a do tego to, co zobaczyłem na trailerze, wcale nie było jakieś takie super wow, wow i w ogóle.
Dokładnie. Do tego zauważcie też, że kurczę, no wygląda to całkowicie jak Battlefield 4 i myślę, że gdyby była taka możliwość, to oczywiście raczej nie jest możliwa, ale prawdopodobnie gdyby Battlefield i ogólnie, no wiecie, o co chodzi, był otwarty dla świata moderów, prawdopodobnie coś takiego istniałoby już od dawna, więc jest to praktycznie Battlefield 4, ale ze zmienionym, powiedzmy, no celem gry, tak?
Tak.
Myślę, że fajne jest takie odświeżenie.
Nawet HUD zostawili taki sam jak w BF-ie 4. Mi się osobiście on nie podoba, no ale wiecie, o gustach się nie dyskutuje.
Nawet HUD.
Tak, ale jeszcze a propos multiplayera, cofnijmy się znowu do multiplayera. To będziemy mieli właśnie masę, znowu jak to w Battlefieldzie, masę broni do wykorzystania, masę dodatków, pojazdów. Jeżeli chodzi o broń, to znajdziemy takie, wiecie, typowe dla Battlefielda, czyli na przykład M40A5, G36C, M16A4, P90, RPG, UMP45, ale będą też tam nowe bronie, co prawda ich jest bardzo, bardzo mało, na przykład Saiga 308. Co do pojazdów jest ich też masa, ale myślę, że nie ma co naprawdę wszystkich wymieniać, bo to naprawdę nie ma sensu. My wszystko wam podlinkujemy, wszystko damy, tak.
Wszystkie linki będziecie mieli w opisie, dosłownie.
Wszystko macie w opisie, albo nie wiem, gdzieś tam ładnie tutaj zrobimy jakąś animację, coś tam, żeby tutaj się wyświetlało wam na ekranie, po prostu sobie klikniecie i będzie ładnie.
Ogólnie, co do pojazdów, ogólnie strasznie podoba mi się fakt, że będzie tam bardzo dużo, że tak powiem, muscle carów, czyli takich typowych Mustangów.
I myślę, że jest to też takie, dodaje do klimatu tego całego.
Tak.
Policjanci i złodzieje.
Tak, tym bardziej, że te wszystkie pojazdy nie będą takie typowo, że wojna itp., to będą takie cywilne samochody, tak.
Cywilne.
Nawet gdzieś tam widziałem w spisie tych wszystkich pojazdów, że będzie fuel truck, czyli jakby to przetłumaczyć na polski, jakaś ciężarówka z wielkim bakiem, tak, z wielkim, właśnie cysterna, z wielkim bakiem paliwa.
Cysterna. I teraz też jeszcze wrócę do multi, jak wspomniałem o tym trybie Hotwire, czyli ten jeden wielki pościg, no to wyobraźcie sobie, jaki tam będzie burdel, co fajne, co mi się podoba, będzie motocykl, widziałem tylko jeden, ale będzie to jakiś taki super ścigacz i myślę, że też to będzie spoko sprawa. Wyobraźcie sobie tutaj gdzieś jakieś takie szybcy, za szybko się wściekli tutaj, widzicie, jakieś tam slajdy, przejeżdżanie tam jakimś samochodem pod cysterną, tutaj strzały, jakieś rakiety, a co do rakiety, zobaczcie sobie tutaj na załączonym gameplayu, który jest załączony. <laughs> Przyjrzyjcie się, jak wygląda RPG, jest to dokładnie to samo, co w Battlefieldzie 4, nie różni się niczym.
Tak, no niestety, no ale
Nawet bugi po wystrzale są takie same.
<laughs> no takie, to są już te właśnie znane gry na cały świat od EA, no to chyba już tego nie naprawimy. I to by było chyba na tyle, prawda?
No to by było na tyle, tak jak powiedział Paweł, wszystkie linki będziecie mieli w opisie, bo jest tego naprawdę super dużo.
No, więc ja się osobiście z wami żegnam.
No ja też się z wami żegnam, także do zobaczenia w kolejnym materiale, a my teraz sobie spadamy.
No, narka.
Cześć!